Bohater.
To jest burmistrza siedziba, tak?
Budynek.
Tuderka.
Tuderek.
Nawet mam pierwszeństwo.
Tak, na pewno. Stop, bo baba idzie, gruba.
Ona jest gruba.
Nie, to moja
Gruba to ja jestem.
To co jest? To jest bank. Otóż to proszę panią. Zdrowia, dział choroby. Drugie piętro starostwa. Dzień dobry.
No.
Linie 30.
I pewno w sprawie tej skargi, tak?
Skargi? Jakiej skargi? Nie, nie. My się nie skarżymy.
Dobrze, proszę pana, w takim razie słucham.
Poszukujemy takich, proszę pani, sytuacji, które nie bardzo są zgodne z prawem.
No.
I jest pod Pruchnowem kopalnia żwiru, kruszywa, która jest według wiedzy...
Tak. Wie pani co, proszę wyłączyć, dobrze?
To nie jest włączone. Tą mięsno-kostną.
Nie, no.
No i wszystko, nie, będzie wszystko gdybanie, gdybanie i gdybanie, dlatego że szef mówi, że też coś słyszał, to znaczy myśmy słyszeli, mieliśmy dzisiaj jechać, ale się okazało, że te dzieci z tego, że dzieci, te sieroty sądownie odebrane, czy coś takiego, nie znam sytuacji, trzeba odwieźć do tego, nie dostaliśmy samochodu, nie pojechaliśmy, nie rozpoznaliśmy sytuacji. I w tej chwili no to naprawdę trudno jest mi powiedzieć coś konkretnego takiego.
Ale nam nie o to chodzi.
Na jedno pytanie.
Nam tylko chodzi o to, czy wydana
jest
koncesja
na wyrobisko, na Tak, tego żwiru i piasku.
tego żwiru.
Myśmy od 99 roku nie była wydana koncesja przez Starostwo Powiatowe, ale mogła być wydana przedtem, bo koncesje wydają się czasem na kupę lat.
No dobra.
Mogła być, chociaż
Ale gdzieś ewidencja musi być tego.
Ewidencja jest w Urzędzie Wojewódzkim w Koszalinie, główny geolog, bo wie pan co, do 99 roku wydawał wojewoda pilski. I całe archiwum geologiczne poszło do Koszalina. Się zmęczona powiedziałam. Także w tej chwili wiecie co, może być, chociaż nie sądzę.
Ale pieniądze by wpływały jakieś, a pani burmistrz
My nie dostajemy pieniędzy za geologię, nie dostajemy ani grosza, także my ogromnie nie dostajemy z tego.
Ja.
Dostaje fundusz i gmina.
No właśnie, ale Byliśmy w gminie i pani burmistrz nie dostaje żadnych pieniędzy.
No właśnie. Z panią burmistrz.
Nigdy.
Wie pan co, ja bym wolała się nie wypowiadać na tego, co mówi pani burmistrz. Jak mówi, że nie dostała, to znaczy, że nie dostała. To jest jej brocha, rozmawiajcie z nią.
Jasne. Nie, myśmy już rozmawiali.
To co gmina, no. Aha, i co? I mówi, że nie dostaje.
Nigdy nie dostała i nie wie.
Ja mogę tylko powiedzieć, że myśmy koncesji nie wydawali. Jako starostwo od 99 do 2005 roku nie wydawaliśmy koncesji na Próchnowie.
No.
No właśnie.
O co jeszcze chcieliśmy zapytać?
No.
Żeby się tym naprawdę zainteresować, jest to olbrzymie, proszę pani, a na dodatek,
Wie pani co, myśmy chcieli jechać, bo ktoś tam mówi, jakbyśmy tam piąte przez dziesiąte słyszeli.
proszę pani, a na dodatek jest to niezabezpieczone.
Mhm.
Jeśli tam coś się wydarzy, a
A to...
Wie pani co, ja pani powiem.
może,
I to jest...
My mamy identyczne sytuacje z tym, że tak.
to jest tragedia.
Jak stawia inwestor drąg zakaz wjazdu drewniany, to mu kradną i rąbią i sobie, no chlory, no ludzie muszą się czymś okryć.
No,
Jak metalowy, to na złom. I wiecie co, trzeba by wciąż, ja nie wiem, no kogoś postawić, no wciąż Straż Miejska musiałaby stać i pilnować, ale to już tak poza protokołem, niezabezpieczone być powinno. Mówię, no spróbujemy, umawialiśmy się dzisiaj, te dzieciaki wypadły, no dzieci na ulicy się nie zostawi, sekretarz powiedział, nie, to sobie pojedziecie gdzie indziej.
jasne.
Mhm.
Wie pani, tam jest taka sytuacja, że jest faktycznie drąg drewniany na wjeździe,
Także, no. Co?
Wjazd do, ale to wjeździe do lasu.
ale jak się potem idzie przez pole od góry, to tam nie widać tego dołu.
Drogą.
Tam jak dziecko się rozpędzi, to się zabije, bo tam jest skarpa prawie na 20 metrów.
No wie pani, a co robi dziecko, a co robi dziecko na polu?
No dzieci się bawią wszędzie.
Tam są blisko zabudowania.
A rodzice?
I tam
A
No tak,
naprawdę może dojść do
rodzice?
nie, no to...
tragedii.
Wie pani co, to jest takie gdybanie.
Tak, myśmy...
Jakby mi dziecko wyłaziło gdzieś dalej, to bym po prostu pilnowała. Ale to mówię, to już jest ten.
A dzieci na wsi się bawią gdzie inaczej, nie?
Jasne. No,
Zabezpieczone być powinno, to jest racja. No, no.
jakieś tablice ostrzegawcze.
Ale fakt, że państwo nie wydawaliście od 99 roku żadnego...
Nie. Nie, koncesji na Próchnowo, na wydobywanie żwiru, piasku, to nie było koncesji na Próchnowie.
Mhm.
Na inne?
A czyje to może być, to pole tam, co jest wybierany piach?
Wie pani co, tam gdzieś wkoło tam ma tereny Próchnowo, to w ogóle to jest ekomłyna.
Aha, tu Wałcza.
Jak to mówię, takie cygany.
Ekomłyna tutaj jest Wałczu. Z tym, że to jest dalej, dalej, to jest jakaś część jednostki, to jest Farmutilu, ale to w tej chwili z tego co wiem, to jest wyodrębniona jednostka.
Mhm.
Wie pan, stanu prawnego, czy to jest powiązanie jakieś takie, nie wiem. Wiem, że no, prezesem jest Andryszak i na pewno z tego, do tej pory brał tę mączkę od tego. Z Bakutilu w tej chwili już nie, bo od 93 już nie może brać, to znaczy jako komponent do pasz już nie jest to stosowane i w związku z tym nie bierze.
No to...
No ale i zboże i tak skupuje ze wszystkich tych i tak.
Mhm.
Także to jest, no.
No tak. To mu wolno, tylko chodzi, bo nam tylko chodzi o gospodarkę właśnie tymi kruszywami.
Nie wolno. Mhm.
Czy ona jest legalna, bo jeżeli jest legalna, to jest wszystko w porządku, bo kruszywa
Proszę pana, pani burmistrz, jakakolwiek koncesja jest wydawana, to zawsze opiniuje gmina. I jeżeli Sabakowa mówi, że nie dostaje pieniędzy, to na pewno w takim razie to albo płaci i ma legalną, albo nie płaci i wtedy daje.
No tam.
Bo to są jednak spore pieniądze, bo 60% idzie do gminy, a 40% idzie do...
Tak, ale wie pani co, dobra, wie pani co, ale tona żwiru kosztuje 40 groszy.
To nic, ale...
No.
Pani sobie wyobraża, ile tam jest ton?
Wybrany.
Nie wiem, wie pani co?
To jest coś niewyobrażalnego, jakie to jest olbrzymie.
Ja wiem, no.
No to jest taki nieregularny stożek o powierzchni dolnej około pół hektara, górnej około 2, na wysokość średnią jakieś 10 metrów.
Mhm.
No to jest parę groszy.
10 metrów, pół hektara to jest 5000 metrów kwadratowych, razy 10 to jest 50 tysięcy metrów
No,
To jest więcej jak 10 metrów.
kwadratowych, no.
a razy górna
Więcej.
No wie pan, no można,
No może średnio.
2 hektary.
no pomińmy sobie wzór na stożek, bo nie pamiętam.
Średnio można przyjąć 10.
No i widzi pani, policzyć to od 50 do 60 groszy, 41.
41. No.
No niech będzie. I za nielegalne wydobycie razy 80% kary, to są
Razy 80, tak.
80 razy.
razy, to jest ogromna kwota dla gminy.
Mhm.
Tamtej, tam.
Wie pani co? Jak gmina nie pilnuje swego, my czasem, to jest taki trochę teren, bo my nie znamy tego, to jest widocznie teren taki niezupełnie przy drodze. Czasem tam nam ktoś uprzejmie coś doniesie, ale gmina jest od tego, żeby pilnować.
Tak, zgadza się.
No niby ten, no tak.
I jeszcze jest jedna sprawa, proszę pani, też chcemy państwa zawiadomić o tym, że zagrodzone jest w pewnym miejscu jezioro do
Mhm. Mhm.
Do samej wody.
samego brzegu, czego robić nie wolno, bo musi być od lustra wody 8 metrów.
1,5 metra. Nie, półtora, przepraszam, a skąd pani ma 8 metrów?
8 jest, są przepisy w tej chwili już na to.
6.
Ale gdzie? Nie, zaskoczyła, przyznaję, że mnie
Prawie.
W prawie
pani
Nie, no
Według
zaskoczyła.
budowlanym chyba.
prawa wodnego.
prawie jest, proszę pani, 8 metrów od brzegu luz, tak.
Od linii brzegu.
Nie, wie pani co, w prawie wodnym jest napisane, że od tego, że trzeba zapewnić swobodne przejście półtora, pani Tomku, 1,5 metra? 1,5 metra.
Może się zmieniło.
Natomiast nie wolno, nie, pani pewno mówi o tym, że nie wolno budować niczego w odległości, tak, budowli stałych nie wolno, to możliwe. Ale musi być swobodne 1,5 metrowe.
Ale jak słup jest w wodzie, to nie ma 1,5 metra.
Jak słup jest w wodzie, od czego słup?
Od
Od ogrodzenia.
Od płotu. Od płotu.
siatki, od ogrodzenia.
Aha.
Jest płot, który kończy się w wodzie, no więc to jest też...
No płot to trudno nazwać budowlą.
Nie, nie, ale nie
No.
Nie, ale jest to
ma...
Nie ma swobodnego dostępu.
niezgodne z prawem.
Wie pani co? Nie. Generalnie jeżeli będziemy się trzymać prawa wodnego, to jest 1,5 metra. Ale te półtora powinno być. Chociaż wie pan co, gdyby chcieli wszyscy akurat te 1,5 metra. I my raczej pilnujemy 1,5 metra. Jeżeli chce coś budować, obojętnie co, ja nie wiem, czy jest wymagane pozwolenie na budowę i przy stawianiu płota, czy, ale to chyba nie jest. Ustalenie, prezes i tak dalej, w wodzie, zasobach. Linia brzegowa.
Co tam na tej drugiej płycie?
A co masz? A.
Zdjęcie tego płotu.
Wie pani co?
Niech pani nie szuka, wie pani, niech pani, bo
Nie, wie pan, nie, jak babcie, jest, panie Tomku, niech pan poszuka te 1,5 metra. Zabrania się grodzenia, czy 27?
Artykuł 27.
To jeszcze nie dojechałam do 2. Zabrania się grodzenia nieruchomości przyległych do powierzchniowych dróg publicznych, wód publicznych, w odległości mniejszej, a także przechodzenia przez ten obszar. Czyli musi, te 1,5 metra musi być.
musi być.
Artykuł 27 prawa wodnego. No bo to tak na pamięć te artykułów naprawdę nie pamiętam. Z tym z prawa wodnego, nie? Natomiast To znaczy Bytyń, wie pani, musiałabym zajrzeć, Bytyń to niekoniecznie, to znaczy na pewno te 1,5 metra obowiązuje, ale oprócz tego Bytyń to jest obszar chronionego krajobrazu i tak dalej. I trzeba byłoby zajrzeć, tam jest napisane z tym, że w tej chwili dopiero Trzeciak wprowadził ten zakaz, że 100 metrów od brzegu nie wolno niczego budować.
No to tym bardziej.
Z tym, że nie dotyczy to budowli istniejących, ale płot na pewno nie jest budowlą.
Tak, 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 to wiemy.
No ale on uniemożliwia...
Ale dostęp musi być swobodny dla każdego obywatela, a tam nie ma.
Musi być tak, 1,5 metra musi być. A, tak, tylko wie pani co?
Bo z każdej strony jest siatka w wodzie.
Jest jeszcze powiedziane, że przy właścicielowi wody przysługuje odszkodowanie i odszkodowanie wypłaca wójt. W związku z tym każdy burmistrz się broni jak pies, żeby nie płacić tego odszkodowania za wyłączenie z użytkowania i tak dalej. Bo głupio są czasem wyznaczane działki, że są do samego brzegu albo jeszcze kawałek w wodzie z pół metra.
No właśnie.
No i wtedy...
Ale to może tak być. Do tego nikt nie ma pretensji, ale przejście musi być.
Tak, dobrze. Ale przejście musi być, ale wtedy właściciel zwraca się tego gruntu przyległego do tego, zwraca się do burmistrza, żeby ten mu zapłacił, więc ten się broni jak pies i woli nie widzieć, że tam jest czasem coś zagrodzone.
No.
Mhm.
Ale nie, jest racja, że przejście być musi.
Mhm.
Mówię, myśmy planowali jechać, ale mówię, dzieciaki wypadły może w poniedziałek,
Dobrze.
To już nie jest ważne.
oprócz tego jeszcze fermy nam wpadły, także...
My tylko zwracamy uwagę na takie rzeczy,
Że coś takiego
Nie, na pewno,
to już
ma miejsce.
nie, na pewno pojedziemy, na pewno będziemy rozmawiać z Pruchnowa, tam jest chyba smak, nie?
niekoniecznie.
A my nie znamy.
No, nie, można się
Nie no.
Sołtys?
nie, sołtys, wie pan, sołtys ten, nie, kierownik gospodarstwa.
Aha. Nie, nie, przynajmniej tam
Bo jeżeli jedziemy, to jedziemy na pewno z właścicielem, z odpowiedzialnym, nie ma nic.
nie wchodzimy tak po prostu, wie pani, nie pytamy nikogo.
No.
To nas akurat nie interesuje. Kto jest właścicielem, kto za to.
No, że co? Nie.
Nas interesuje sam fakt.
Nie może pan tak, wie pan co, ja wam powiem, my jak chodzimy, to jeżeli nie ma właściciela albo kogoś upoważnionego na cudzy grunt, my mamy upoważnienie do kontroli, ale ja nikomu nie wejdę na zakład.
Tam faktycznie. Jasne, nie, nie, to nie jest ten zakład, bo to nie to jest z tej strony dostępu.
Ale jego własność, wie pan co, można dostać, to znaczy to, co wolno panu, to urzędnikowi nie zawsze
Nie.
No zgadza, nie,
Być
wolno.
ja pani nie namawiam, absolutnie.
może. Nie,
No, a nie, wie pan, z tym, że my i tak czasem wykorzystujemy
Ale ja się...
my weszliśmy od
na pewno to może urzędnikowi,
Nie,
strony wsi drogą, która była nie za...
tak, Jezu. To znaczy, mówi pani o tej żwirowni, tak? To zajrzy na żwirownię, zajrzymy na pewno.
Tak, tak, tak.
Na pewno zajrzymy.
koniecznie.
Koniecznie.
Mhm.
Dobrze, ale wiemy, że nie było wydane.
No, dziękuję.
Dziękuję pani bardzo, do widzenia.
No, było miło.
Serdecznie, do widzenia.
Dobra.